Dziękuję, Ice, było bardzo smaczne.
To co, idziemy na trening?
Idziemy.
Miło było, dziewczyny. Ech, te króliczki są takie fajne. Ech.
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie.
Dziewczyny, wydaje mi się, że nasze hasło jest jakieś nudne.
Ale nie mamy innego.
Dziewczyny, jeszcze raz.
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby są najlepsze na całym świecie.
I co, dziewczyny, pamiętacie nasze nowe ruchy? Tak.
A niech to, a niech to, no trenowałam.
Świetnie, to teraz pokażcie, na co was stać. Dziewczyny, no nie, jesteście bardzo słabe. Blondie, nie mów tak, pamiętaj, że nie jesteś jeszcze kapitanem. Nie mogę być nim przez was.
No to trenuj nas lepiej.
Posłuchaj, Żenia, jeszcze raz i zamienię was obie.
Na kogo?
Na przegrywów? <laughs> Żaby, zwolnijcie siłownię. Mamy teraz trening.
Trening mistrzów.
Wam do mistrzów to bardzo daleko. Tylko się popisujecie.
Mam dość króliczków.
Dziewczyny, nie bądźcie niegrzeczne dla królowych. No dobra, dziewczyny, wypróbujmy teraz nasze nowe ruchy. Wszystkie gotowe?
Tak!
No to do dzieła!
Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Nasze króliczki czeka sukces!
Dobra robota, dziewczyny, a teraz jeszcze raz.
Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Nasze króliczki czeka sukces!
Kev, nie mogę, ona jest taka piękna, moje uczucia obudziły się na nowo.
Dobra, Dima, musimy cię uratować. Moja babcia upiekła pizzę. Chodźmy na lekcję, pójdziemy się przejść, pogramy w PS-a i zjemy pizzę.
Nie, Kev, podejdę do niej i przeczytam jej ten wiersz, który napisałem.
Dima, nie rób tego, jak jej to przeczytasz, to nawet na ciebie nie spojrzy.
Chcesz powiedzieć, że mój wiersz jest zły?
Nie, nie, Dima, źle zrozumiałeś, jest dobry, po prostu jest bardzo szczery, ona tego nie zrozumie.
Nie, Kev, teraz sprawdzimy, czy rozumie, czy nie. Jesteś ze mną?
Jestem, Dima.
Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Nasze króliczki!
Futboliści, mamy trening, jesteśmy zajęte. Chłopaki, nie rozpraszajcie nas.
Naprawdę mam ich dość. To nie korytarz, to sala świętych, sala cheerleaderek.
Diana, mówiłem mu, ale on nie słucha.
No, słucham, czego chcesz? Masz 10 sekund. Czas mija. Raz, dwa, trzy.
Krótko mówiąc, Diana, chciałem ci przeczytać wiersz, żebyś go usłyszała.
Posłuchaj tego.
Diana, jesteś gwiazdą, a ten wiersz jest o tobie.
6, 7, a niech to...
Zaczyna się.
Jego uczucia do ciebie znowu się obudziły.
Ech, właściwie to jest piękne. Posłuchajmy.
Dima, szczerze mówiąc, już znam twoje wiersze i nie są zbyt dobre.
No dobra, słucham.
Diana, pisałem to przez tydzień. Twój post z plaży w Malibu wisi nad moim łóżkiem. Każdego dnia zasypiam, myśląc tylko o tobie, a kiedy się budzę, głośno płaczę. Gdzie jesteś, Diana, gdzie jesteś? Jesteś ze Smajlikiem, jakbyś była ślepa. Kochasz się w nim, a on jest zwiędłą kalarepą. Nie dojrzał do ciebie. Jestem fajny, pamiętaj o mnie.
Brawo, Dima, brawo! Cieszę się, że masz o sobie takie wysokie mniemanie, ale proszę, nie obrażaj Smajla i nie pisz mi już swoich wierszy.
Nie doceniła tego.
Rozumiem, następnym razem nie będę pisał o Smajliku. Chodź, Kev.
A niech to, kiedy on przestanie za mną biegać.
Nie no, Dima jest naprawdę fajny.
Ale nie są już razem, jak długo może biegać za Dianą? Dziewczyny, królowe muszą być najlepsze, dlatego przetrenujmy to jeszcze jeden raz.
Wygrana! Króliczki są super!
Tak, Gigi?
Ice, znalazłam komara w tym kubku.
Gdzie? Pokaż.
Ice, tutaj!
Gigi, teraz jest zimno, komary nie latają. Powiedz mi, że po prostu chcesz nowe lato, bo wypiłaś pół szklanki. Słuchaj, Ice, Gigi powiedziała, że w jej latte jest komar, więc dawaj nam tu nowe latte. Dobra, pokaż tego komara.
No, on już utonął.
Utonął, tak? Jak wypijesz i go znajdziesz, to pokaż, to ci zrobię nowe latte. Co, nie uwierzył ci?
Po prostu komar jest za mały. Następnym razem przyniosę karalucha.
Hej, kochające się trójco, macie coś do zamówienia? Nie możemy tu po prostu posiedzieć, Ice.
Tak, kokoszonek, uspokój się. Ice, po prostu myślimy o tym, co zamówić, browasty.
Przynieś koktajl bananowy dla Julii.
Dobrze, a dla was co? A ja pizzę z podwójną kiełbasą i pomidorami. Browiasty płaci, prawda?
Ja?
Dobra, browasty, zapłać za niego, żeby dał nam spokój. A tak przy okazji Ice chce pizzę z podwójną kiełbasą i podwójnymi pomidorami.
Dobra, koktajl i dwie pizze, a ty, browiasty?
A ja nic, nie mam dla siebie kasy.
Rozumiem.
Jana, wyobraź sobie, że wszyscy do nas przychodzą.
A my w końcu zajmiemy nasze miejsce w tej szkole.
Będzie wow!
Jesteś geniuszem.
Zawsze mówiłam, że jestem geniuszem. No to co, idziemy? Idziemy. Kochani!
Ale jak chcecie coś ogłaszać, to nie w kawiarni. Tablica ogłoszeń jest na zewnątrz.
Ice, to cię na pewno zainteresuje.
Posłuchajcie, cheerleadering to już przeszłość. Zaoferujemy wam coś ciekawszego.
Tańce, tańce współczesne.
Jeżeli to balet, to się zgadzam. Patryk, wyobraź sobie mnie w baletkach.
Gigi, to nie balet.
Gigi, balet ci nie pasuje. Mamy coś o wiele lepszego.
Browasty, browasty tańce, browasty tańce. Dziewczyny, a jakie tańce? Julia, fajne tańce.
No to tak, czekamy na was dzisiaj o 18:00 w sali tanecznej.
I pamiętajcie też o butach na zmianę. Rozświetlimy tą szkołę.
Nie dajcie się oszukać, to jest jakiś podstęp, szczury nie potrafią tańczyć.
Dziewczyny, tak bardzo lubię podziwiać naszych koszykarzy, kiedy są normalnymi koszykarzami. Kiedy nie ma w nich glamour.
Kiedy jest siła i odwaga.
Chłopaki, chyba znowu jestem glamour.
My też.
My też.
Chłopaki, to nie jest śmieszne. Bądźcie tacy jak dawniej.
Oni tylko żartują, żartują.
Dobra dziewczyny, żartujemy, koniec z glamour.
Wow. Wow.
Chłopaki, lepiej nie żartujcie w ten sposób. Co tam widzicie? Co takiego wow? Nie chcecie nam pokazać?
Taka przyjaciółka z dzieciństwa powiększyła usta, naprawdę fajnie wygląda.
Wygląda ekstra.
Naprawdę jej to pasuje.
Kitty, oni mówili, że nie lubią dziewczyn z powiększonymi ustami.
To prawda. Stop, Smile! Mówiłeś mi, że lubisz naturalne usta, jak moje.
Są jeszcze jakieś zdjęcia? Pokaż.
Nie, Max, nie ma. Ona naprawdę dobrze wygląda z takimi ustami, ale tobie zabraniam powiększać usta.
Ha, świetnie, więc podziwiasz usta kogoś innego, ale mi zabraniasz je zrobić? A niech to! Chodźcie.
Chodźcie.
No i już powariowały.
Tak, nasze dziewczyny muszą być naturalne.
Chodźmy trenować.
No dobra, co tutaj napisałaś?
Tak, nauczycielu Mike.
Nie no, co to ma być? Od nowa piszemy. 20 razy, Karina.
No nie mogę, nie rozumiem hiszpańskiego.
Przepisz to od nowa. Dopóki nie napiszesz tego dobrze, nie wyjdziemy stąd.
Nauczycielu Mike, a moi rodzice powiedzieli ci, jak długo będziemy się uczyć? Miesiąc czy więcej?
Dłużej. Do końca roku będziemy.
Hola, soy Karina, te amo.
Karina, jakie te amo? Nie wyznajemy tu miłości, tylko jesteśmy na dodatkowych lekcjach.
Nie mogę, nauczycielu Mike, mam tylko Kewa i miłość do niego w mojej głowie.
Dziewczyny, idziemy teraz do nauczyciela Majka i żądamy od niego, żeby dał nam oddzielną salę na treningi. Tak, żeby tam tylko trenowały cheerleaderki żaby.
A króliczki nie będą tam wtykać swojego nosa.
Dobra, idziemy. Idziemy.
Idziemy.
Nauczycielu Mike, witaj.
Żaby, wyjdźcie, mam tu dodatkową lekcję.
Nauczycielu Mike, to bardzo ważne. Króliczki nas zastraszają.
Nauczycielu Mike, jestem wolna?
Pisz, co się stało z króliczkami.
Nauczycielu Mike, pilnie potrzebujemy oddzielnej sali treningowej. Weszłyśmy dzisiaj do sali, a potem przyszły króliczki i po prostu nas wyrzuciły.
Przez to nie możemy trenować i robimy się coraz słabsze.
Żaby jak zwykle są w formie.
Żaby, żaby, żaby. Gdzie ja mam niby znaleźć osobną salę treningową?
Na drugim piętrze i musisz tam napisać tylko dla żab. Prosimy, nauczycielu Mike.
Dziewczyny, ale rozumiecie, że to nie jest takie proste. Ale i tak spróbuję.
Nauczycielu Mike, uczymy się hiszpańskiego czy rozmawiamy z żabami? Przegrywie, zamknij się!
Są ważniejsze rzeczy niż twoje dodatkowe lekcje. Dziękujemy, nauczycielu Mike, tylko się postaraj. Do widzenia.
Te cheerleaderki żaby stały się takie nudne.
Nauczycielu Mike, one cię okłamały.
Co tam piszesz?
Nie udało się, od nowa.
Karina, skup się, a nie myślisz ciągle o miłości.
Ja myślę, nauczycielu Mike, myślę i o Kewie też.
Bardzo się cieszymy, że widzimy się z wami. Staniecie się tancerzami od Boga. I wszystkie drzwi będą dla was otwarte. W każdym programie, na każdym przesłuchaniu. No dalej, jestem gotowa, chcę już zacząć.
Julia, przestań się popisywać. Dobra dziewczyny, zaczynajcie lekcję.
No dobra, uwaga, zaczynają się tańce nowoczesne.
Powtarzajcie za nami.
Udo, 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 udo.
Ramię, ramię i w dół.
Udo, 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 udo.
Ramię, ramię i w dół. Noga, noga. Stop, browasty, twoja noga jest za daleko od ciała.
No dalej, jesteście najlepszymi tancerzami. Zobaczcie, co was czeka.
Trenujmy!
Udo, udo, udo,
udo. Ramię, ramię i w dół. Noga, noga.
No dobra, to teraz ładny i płynny ruch. Ręce dajemy na boki. Stop, dziewczyny. A skąd ten program o nas wie? Czy mi się wydaje, czy nas oszukujecie? Julia, jesteś taka naiwna. Współpracujemy z wieloma programami.
Julia, jak będziesz się ruszała tak jak my, zgłosimy cię do castingu. A teraz kontynuujmy naszą ósemkę.
Tak, rozumiem. Julia, wszystko w twoich rękach.
Julia, ja pierwsza pójdę na casting.
To jak, dostanę ósemkę za te ruchy?
No, wygląda całkiem nieźle. Twoja ósemka jest do kitu, zobacz na moją.
Nie no, dziewczyny, czy to normalne? Przyjaciółka Smajla z dzieciństwa, Serebrina, powiększyła usta i jest nią zachwycony. I wiecie co? Postanowiłam, że też powiększę usta. Diana, ja też jestem w szoku.
Diana, nie powiększaj ust.
Wiesz, że Smajlik nie będzie zadowolony. Duże usta nie będą ci pasować. Dziewczyny, źle mnie zrozumiałyście. Muszę pokazać Smajlowi, gdzie jest jego miejsce, bo bardzo mi się nie podoba, jak podziwia usta swojej przyjaciółki z dzieciństwa. Dobra, Diana, nie będziemy cię od tego odwodzić. Idź i zrób usta.
Ale jak Smajlik cię zostawi, to nie przychodź do nas.
Dziewczyny, naprawdę myślicie, że jestem na tyle głupia, żeby natychmiast pobiec i powiększyć usta? Nie. Na początku nałożę na usta powiększający błyszczyk.
I?
I co to da? Powiększy usta na kilka godzin.
Diana, to się nie uda.
Dziewczyny, dokładnie tego potrzebuję. Kilka godzin wystarczy, aby sprawdzić Smajla. Jeżeli doceni moje usta, to jutro pójdę i je powiększę. A jeżeli nie, to ich nie powiększę. Genialne, Diana, naprawdę dobry pomysł.
Dobra, Diana, a masz powiększający błyszczyk?
Nie mam, ale wezmę z kosmetyczki naszej trenerki cheerleaderek.
No, no, tylko żeby nasza trener się nie dowiedziała,
że zabrałaś jej ulubiony błyszczyk. Najpierw nakładam nasz powiększający błyszczyk. Czekam kilka minut, aż spuchną. O, już piecze.
No jasne, przecież on jest z pieprzem.
A teraz pokryję usta tą szminką. No dalej, Smile, spotkaj się ze mną i moimi ustami.
Ice. Chłopaki, pizza się skończyła, mogę zrobić sałatkę. Sałatka? Dobra, chcę Cezar. A ja bym chciał grecką. A mi coś z owocami. Dobrze, dzięki za zamówienie.
Koszykarze, będziemy miały własną salę treningową. Przyjdziecie z nami trenować?
Czy to zaproszenie? Fajnie, gdzie będziecie miały salę? Chyba przeprowadzam się do innej szkoły.
Nauczyciel Mike odda nam salę na drugim piętrze, zrozumieliście?
Fajnie. Ej, zrobisz tą sałatkę czy nie? Jesteśmy głodni.
No dobra dziewczyny, chodźmy zobaczyć reakcję Smile'a. A jak wszystko będzie okej, to jutro pójdę i zrobię sobie usta. Oj Diana, i tak jesteś piękna.
No dobra, ale ona chce. Chodźmy.
Chodźmy. Dziewczyny, myślicie, że dobrze wyglądam z tymi powiększonymi ustami?
No tak.
O, dziewczyny, hej! Nie zamówiliśmy wam sałatek.
Cześć chłopaki. Smajlik, zrobiłam coś szalonego. Smile, tylko obiecaj, że zareagujesz normalnie. Przyszły i nie pozwoliły nam porozmawiać z koszykarzami. To nic dziewczyny, wznowimy treningi i przyćmimy te króliczki.
A koszykarze będą chcieli się z nami umówić.
Diana, co ty tak chowasz te usta? Co się stało? Zjadłaś cebulę czy co?
To nieśmieszne, Smile. Nie jadłam cebuli. Żaby, możecie wyjść z kawiarni? Muszę powiedzieć Smile'owi coś osobistego. Diana, nie przejmuj się, pokaż.
Może lepiej zostaniemy.
Mamy stać pod drzwiami?
Diana, to co się dzieje? Zabierz tą rękę i nie widzę twojej twarzy.
Dziewczyny!
Dobra, Smile, tylko nie krzycz.
Posłuchaj, Smile. Powiększyłam usta.
Co? Wow!
Powiększyła usta?
Dobra robota, Diana, dobra robota. Co powiedziałem, że nie chcę, żebyś to robiła.
Nie no, Smile, poczekaj. Podobały ci się usta twojej przyjaciółki z dzieciństwa? Ja też postanowiłam zrobić usta. Moje nie są gorsze.
Wow, nawet większe niż od tej przyjaciółki, od Smile'a. Usta fajne, ale ta szminka nie jest za ładna. Diana, jak chcesz być moją dziewczyną, to nie wiem jak to zrobisz, ale przywróć poprzednie usta. Czego te dziewczyny nie zrobią dla chłopaków?
I co, Smile, nie podobają ci się? Nie podobają? Już za późno na zmianę, już je powiększyła.
Musisz poczekać 6 miesięcy, aż się rozpuszczą.
Dobra, Diana, poczekam pół roku, aż te usta się zmniejszą. Ice nie potrzebuje już sałatki.
Stop, Smile, czyli nie podobają ci się moje usta?
Nie, zawsze mówiłem, że mi się takie nie podobają.
Dobra, Smajlik, w takim razie powiem ci prawdę. Tak naprawdę to nie powiększyłam swoich ust. To tylko błyszczyk powiększający z pieprzem.
Za 2 godziny wszystko wróci do normy.
To po co to w ogóle robicie? Mówię ci, Diana, jak jutro nie będziesz miała normalnych ust, to się rozstajemy.
Diana, dobrze, że nie powiększyłaś ust.
No, na serio.
Rany, co on taki zły jest? Naprawdę jej pasują. Co ty zapomniałeś? Wolimy naturalny wygląd. Dobra, wystarczy, Diana, idę.
Nie, Smile, stój! W garderobie jest ten błyszczyk, którym pomalowałam swoje usta i stały się większe. Jak chcesz i mi nie wierzysz, to chodź, powiększę też twoje usta. Chodźmy.
To prawda, Smile.
To błyszczyk naszej trenerki cheerleaderek.
Chodźmy, Diana, ale jak mnie oszukałaś, to na pół roku zrywamy.
Nie, Smile, to prawda. Pokażę ci ten błyszczyk i przekonasz się o tym.
Kochani, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia i papa. A ja idę udowodnić Smile'owi, że mam własne usta, a nie powiększone. Chodźmy, Smile. No szybko, idziemy.
Wygrana! Króliczki są super! Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Nasze... Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Nasze króliczki... Ice, w tym kubeczku znalazłam komara.
Dobra, browasty, zapłać za niego, żeby dał nam... Dobra, browasty, zapłać za niego, żeby dał nam spokój. A tak przy okazji, Ice, pizza dla mnie też.
Nie no i naprawdę pasują te wielkie usta, ale tobie by nie pasowały, nie rób tego!